Szczęść Boże wam wszystkim. Naprawdę gratuluję determinacji, solidarności, bo ja już jestem trzeci dzień i głośno mówię, że jestem człowiekiem solidarności z konserwatywnego regionu Małopolski. Drodzy Państwo, no demokracja skończyła się po wyborze liberałów i chłopów, bo przecież widzicie, co się dzieje, wszystko jest sprywatyzowane. Już naprawdę no, człowiek staje się rzeczą, nikt nie broni podmiotowości rodziny, podmiotowości człowieka. No chyba chcą, żeby te 67 lat to już ludzie na drugi dzień byli wynoszeni. To, co powiedział minister Rostowski, na miejsce wiecznego spoczynku, bo chyba do tego po prostu chcą dążyć. Ja uważam, że gratuluję wszystkim z mojego regionu, Andrzejowi Szkaradkowi, wszystkim z całej Małopolski, że się nie boicie, żeście przyjechali, że nie boicie się zastraszenia. Bo drodzy Państwo, o wszystko idzie walka, o telewizję Trwam, żeby był program katolicki w telewizji Trwam. Daje się koncesję takim telewizjom komercyjnym, które mają ogromne zadłużenia, a fundacja ma prawie 16 milionów zysków. I no nie ma za nią, nie stoją możni tego świata, i no stoją po prostu katolicy i jest to telewizja społeczna. Na pewno no, uważam, że powinno być referendum, bo powinno być zrobione, powinni się narodu zapytać, a to, co się stało, to, co tu powiedział Adaś wczoraj w nocy, to ja porównuję to do czerwca, kiedy był zamach nocny i nocna zmiana. Patrzcie, jak to pięknie dalej idzie. Wtedy, co obalano rząd pana Olszewskiego, kto za tym stał? Przecież tam byli te sami po prostu ludzie, ci sami ludzie. Także jestem z wami na pewno jako człowiek Solidarności, jako senator Prawa i Sprawiedliwości. Widzę wiele, wiele znajomych twarz. Życzę wam wszystkiego, szczęść Boże i wytrwajcie, wytrwajmy, bo tak jak mówię, ja z Solidarności jestem do naprawdę ostatecznego zwycięstwa, bo przyjdzie taki dzień, że Solidarność wygra. Wszyscy ci, którzy są teraz na tych stanowiskach eksponowanych, zapomnieli, że to dzięki Solidarności tam zajęli miejsca i że to dzięki Solidarności został obalony system totalitarny. I ja mówię jedno, nie wstydźmy się sztandarów, flag Solidarności, jak niektórzy pierwsi przywódcy mówią, żeby schować. Pierwsi przywódcy naprawdę powinni sobie w Wielkim Poście zrobić rachunek sumienia i się zastanowić nad tym, w którym kierunku idzie i w którym kierunku głosi hasła, bo teraz jest super liberał.
Miał puścić złodziei w skarpetkach, a puścił robotników w skarpetkach. Dziękuję. Szczęść Boże.